W takim tempie to ja umrę. Z nudów. Dwa duże i mniejsi. Nie, więcej tych dużych. Bardzo dobrze. Co? No tak, to jest ten mini boss. <laughs> Się powiesił na nich. Płońcie, pizdy. Dobra, nie. Tak nie. No zdychać, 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 zdychać. On jeszcze żyje. Trzeba wykończyć. Wszyscy zdechli? Tak szybko? No to trzeba się dostać na górę jeszcze. Nie pamiętam, jak się tam wchodziło. A tędy, okej.
Już tak. Coś tam jeszcze dwa potworki. Tak gdzieś się musiałem ominąć. Zapatrzenie, podwaja ilość amunicji w skrzynkach. Tam. Takie pierdoły. Kolejny poziom. Uch. A co to jest? Stalingrad. Jak powiecie mi, że to jest Stalingrad, to pozabijam.
Danielu, tutaj!
Ewa, ty żyjesz.
Szybko, on tu zaraz będzie. Nie mamy czasu, musimy uciekać.
Ewo, nie wiem, co próbowałaś mi wcześniej powiedzieć, ale się nie cofnę. Mam te wszystkie dusze i po raz pierwszy zaczynam wierzyć, że naprawdę uda mi się opuścić ten koszmar. Katrin, zrobiłbym dla niej wszystko.
Miło mi to słyszeć. Moje duszyczki.
7000.
Obawiam się, że mamy pewien problem. Wciąż brakuje nam jednej duszy.
Co?
6999 to jeszcze nie 7 legionów.
Chcesz się spierać o jedną głupią duszę? Sam ją sobie weź!
Nie kuś mnie, śmiertelniku. Dosyć. Zdobądź ją i będziemy kwita.
Co? Ona nie jest!
7000 dusz za Katrin. Taki był układ.
Nie zrobię tego, nie ma mowy, ty skurwielu. Możesz mnie...
Danielu, zrób to.
Ewo, nie masz pojęcia, o czym mówisz!
Ja nie mam nic do stracenia. Jestem tu od zarania dziejów, skazana na wieczną samotność. Nie chcę dłużej tak trwać. Jeśli odzyskasz ukochaną dzięki mojej duszy, to weź ją.
Ewo!
Zrób to.
Nie będę szedł po Kate w taki sposób!
Dość tego łzawego przedstawienia.
Nie! Ty skurwysynu!
Głupcze, nie możesz mi nic zrobić. Nie! Zatrzymać go!
Ty mam walczyć?
Zbierz wszystkie relikwie, zabij ponurego żniwiarza. Nie mogę walczyć inną bronią? Nie mam innej broni. Czemu on po angielsku gada? Zabolało, nie? No zdychaj, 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 żniwiarz. Nie mam amunicji. Z taką ilością amunicji ja za daleko nie zajadę. No zdychaj, zdychaj, żniwiarz. O, amunicja, amunicja, to jest coś, czego mi tu brakuje. Nie dość, że zabrali mi wszystkie bronie, to jeszcze amunicję. No, jest amunicja, jest amunicja, jest amunicja, jest amunicja. No chodź tu, chodź tu. Żniwiarz. Wkurzacie mnie.
On się leczy, gnój, jak ich zabijam. Potrzebuję amunicji. Hej, amunicja. Jaka ja znajdę amunicję w dzisiejszych czasach? W taki sposób na pewno, nie? To jeszcze jest taki trudniejszy boss. Może dlatego, że nie znam go. I to chyba już final boss, taki totalny final. O, jest amunicja, jest amunicja. Chodź tu, chodź tu. Chodź tu. Musisz umrzeć. Teraz ja muszę się wstrzymać trochę. No i nie wiem, kiedy mu obrażenia w ogóle zadaję, a kiedy nie. A jak przyciął? Ale no patrzcie, mam takie momenty, że normalnie obrażenia on przyjmuje. Momentami w ogóle. O, teraz przyjmuje. A teraz znowu nie przyjmuje. Trzeba poczekać, aż on skończy tak sapać. I dopiero wtedy go strzelać. Przestał się tak świecić głupio.
O, i znowu to samo. Tych to ja się nie boję, tam mogą mi naskoczyć, tak delikatnie mówiąc. O, już końcówka życia mu została, to już będzie light. Chyba. Przynajmniej mi się wydaje. Musiałem ich trochę pozabijać, bo nie umiałem przejść. Znaczy trochę, raz strzeliłem w nich. O, udało się. Ponury żniwiarz się rozpada. Co się dzieje? Też jakby przestał istnieć. Czy coś gdzieś się przeniósł? Łaska. Co się teraz dzieje? Happy end?
Obudź się, Danielu. Witaj z powrotem wśród żywych, Danielu.
Katrin?
Chciałabym nią być.
Zabiłem go. Zabiłem ich wszystkich. Teraz daj mi wreszcie umrzeć, albo zostaw mnie w spokoju!
Nie możesz zabić śmierci. Po prostu go odesłałeś.
No, zabić śmierć to jest trochę...
Ma 7 legionów dusz i teraz uwolni swoich braci, żeby wraz z nimi zesłać na ziemię apokalipsę.
No, czterech jest apokalipsy.
Wojna, zaraza, głód, śmierć, dzień sądu.
Możemy to powstrzymać, ale to jest prawdziwy świat i nie masz tu do dyspozycji żadnych demonicznych mocy.
Czterech łajdaków zamiast jednego, żadnych mocy, a moje ciało jest do niczego. Wygląda na to, że tym razem wybrałeś niewłaściwego faceta do tej roboty.
Dlatego jesteś teraz tylko pomocnikiem.
Pomocnikiem?
Wstań, Daniel. Czas pokazać im prawdziwy ból i piekielne.
No i można i tak. No i tak wygląda zakończenie Painkillera Hell and Damnation. Omińmy sobie te napisy, bo to nie ma sensu. O. Co tu dużo powiedzieć, no krótka gra. Dosyć, jak na Painkillera. Nie mam żadnego DLC, bo to jest CD Actiona, no to dosyć przyjemnie się gra, no w Painkiller, no to w końcu mord wszystkich stworków w rytmie metalu, więc dla mnie to jest stworzone. Nawet bardziej mnie to zaciekawiło niż Serious Sam, ale jednak brakowało mi tu fabuły z podstawki, z pierwotnej wersji. Niby była jakaś fabuła, że niby tam mamy te 7000 dusz zebrać, ale jednak mało było takich sensownych rzeczy. Dlaczego na przykład walczyliśmy z tymi bossami? Dlaczego z Alastorem na tej wieży Babylon? Czy dlaczego z Nekrogigantem na tym cmentarzu? No z tym bagiennym stworem to było to uzasadnione, bo to niby Ewę porwał. Ale jednak... No polska gra, no polska, no... Możemy być... Oprócz Wiedźmina możemy być dumni także z Painkillera. Jest naprawdę świetną grą. Jednakże podstawka bardziej mi się podoba. Tu fajnie HD, wszystkie teksturki, muzyczka, tak dalej, ale jednak brak tej takiej fabuły z podstawki jest takim minusem. To niby teoretycznie to na początku miała być odświeżona wersja, jednak, znaczy odświeżona wersja z połączoną podstawką z dodatkiem. Tutaj trochę to wymieszali i namieszali, jednak jako gra jest dobra, naprawdę polecam ją wszystkim fanom dobrej strzelanki w rytmie metalu, no co tu dużo mówić. Więc to było na tyle, ja się będę z wami żegnał, a więc cześć, nara, hoja i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.